Cześć, co masz w głowie, myśląc laptop biznesowy? Bazując na doświadczeniu, będzie to albo urządzenie Della, HP lub Lenovo. I w zasadzie nie ma w tym nic złego, gdyż to ci trzej producenci wiodą prym na polskim rynku. W tym filmie chciałbym się skupić na brandzie, który z reguły trzyma się na uboczu. Fujitsu, bo o nim mowa, to wiodąca marka głównie w Japonii, ponieważ stamtąd pochodzi. W Polsce, pomimo tego, że oferuje pełen zakres rozwiązań, nie tylko biznesowych, ale również typowo enterprise'owych, nie przebija się raczej do mainstreamu. Dziś skupię się na Fujitsu i tym, co oferuje dla najbardziej wymagających użytkowników biurowych. Niech na scenę wstąpią Fujitsu LifeBook U9310 oraz jego bardziej elastyczny brat LifeBook U9310X. Mówi się, że nie ma drugiej okazji, żeby zrobić dobre pierwsze wrażenie. Fujitsu wzięło sobie to do serca i projektując swoje urządzenia, kierowało się tym, by przykuwały one uwagę. I to zadanie zdecydowanie im się udało, bazując na tym, że mamy tutaj urządzenie w jaskrawym, wiśniowym kolorze. Obydwa przedstawione tutaj modele to najwyższa seria urządzeń biznesowych w portfolio Fujitsu. W zasadzie co one oferują? U9310 oferuje wszystko, a U9310X jeszcze więcej. Jestem tutaj naprawdę poważny. Te 13-calowe urządzenia mają wszystko, co może zaoferować urządzenie biznesowe. Procesor obsługujący technologię vPro? Jest. Pamięć RAM 16 GB lutowana, ale wystarczy zdecydowanie. Dysk SSD możliwy do wymontowania, nawet 1 terabajtowy M2. Bateria łatwo wyjmowalna, nielutowana, niesklejana. Do tego oferuje wszystkie możliwe porty. Dwa Thunderbolty, USB typu A, HDMI, jack, czytnik kart SD pełnowymiarowych, czytnik kart procesorowych, złącze LTE. W zasadzie brakuje tylko złącza stacji dokującej. Co więcej, czego z reguły nie ma już nawet w 14-calowych odpowiednikach konkurencji, ze względu na to, że się nie zmieścił, fizyczny port RJ45. A to wszystko w urządzeniu, którego waga albo nie przekracza kilograma, albo jest na równi. Będąc szczerym, biorąc w ręce U9310, można odnieść wrażenie, że trzyma się w zasadzie pustą obudowę, a nie urządzenie gotowe do pracy. Wrócę jeszcze do nazwy. U9310 i U9310X. Niby to samo, a jednak zupełnie co innego. Czym się te dwa modele różnią? Model U9310X posiada zawiasy pozwalające ustawić go w tak zwaną pozycję namiotu. I dobra, technikalia mamy za sobą, ale czym tak naprawdę Fujitsu chce przekonać do siebie klienta biznesowego?
Poza oczywiście pewnością rozwiązań, które oferuje, bezpieczeństwem. Wszyscy znamy dobrze funkcję Windows Hello. Skanowanie twarzy, czytnik linii papilarnych, to mamy już tak naprawdę nawet w telefonach komórkowych. Fujitsu wychodzi naprzeciw oczekiwaniom klientów, którzy wymagają większego bezpieczeństwa, lepszej autentykacji i w prezentowanych tu urządzeniach serii LifeBook dodał swoją autorską funkcję Palm Secure. Palm Secure rozwija koncept czytnika linii papilarnych. W tym momencie oprócz standardowego zeskanowania linii papilarnych naszych palców dochodzi dodatkowo skanowanie całej ręki i analizowanie układu żył. Dlaczego Palm Secure jest lepszy niż zwykły czytnik linii papilarnych? Z prostego faktu, że linie papilarne zawsze możemy stracić w bardzo prosty sposób. Natomiast układ żył, o ile nie stracimy dłoni, jest niezmienny przez całe nasze życie i do tego unikatowy nawet w przypadku bliźniąt. Kontynuując temat Palm Secure, to jako ciekawostkę dodam, że technologia ta ciągle jest rozwijana i docelowo może trafić nawet na lotniska, gdzie pozwoli nam przejść przez bramkę kontrolną na podstawie zdjęcia żył, zdjęcia dłoni, aniżeli będzie wymagać zeskanowania karty pokładowej. Dodatkową cechą funkcji Palm Secure jest to, że zdjęcie wykonywane jest ze znacznej odległości. Wpływa to korzystnie na higienę użytkowania urządzenia i ogólnie wszystkich czytników Palm Secure, co jest szczególnie istotne w dobie obecnie panującej pandemii. Czerwoną wisienką na torcie jest fakt, że Fujitsu to producent praktycznie w całości samowystarczalny. Wszystkie podzespoły, oprócz procesora oczywiście, karty graficznej, pochodzą od jednego producenta. I jak to się przekłada na użytkownika końcowego? Przede wszystkim różnego rodzaju losowe sytuacje, zalania, awarie fabryk, problemy rynkowe nie dotyczą Fujitsu. Ponadto pozwala to ograniczyć koszt produkcji, przez co i finalną cenę jednostki. Ceny modelu U9310 i U9310X wahają się w zakresie od 6 do 7 tysięcy złotych netto. Pozwala to na konkurowanie nawet z takimi markami jak Latitude, model 7310, Lenovo ThinkPad bądź HP EliteBook. Celujemy w wysokie C, ale muszę zaznaczyć jedno. Niska waga, którą charakteryzują się obydwa te modele, niosą ze sobą jeden mankament, mianowicie wykorzystanie lekkiego budulca. Co mam przez to na myśli? Laptopy LifeBook U9310 są po prostu plastikowe. Może w takim przypadku, kiedy dostępność innych modeli jest wyjątkowo niska, warto wziąć pod uwagę tak zwanego czarnego konia stawki.